Informacja, którą, którą przedstawiam Wysokiej Radzie z roku na rok, to jest informacja przed okresem zimowym. Jak Państwo wiecie, na terenie gminy Sława mamy też osoby, które są osobami bezdomnymi, osobami, które potrzebują pomocy. I na dzisiaj mogę powiedzieć, na terenie gminy takich osób jest dziewięć. Jedna z tych osób jest w tej chwili w Domu Pomocy Społecznej, ale tylko dlatego, że była w przytulisku, no niestety w przytulisku w Żukowicach uległa przypadkowi, ma złamaną nogę, więc nie chcieli się w przytulisku zajmować tym mieszkańcem naszej gminy. Nasza opieka przekazała, załatwiła pani miejsce w Domu Opieki Społecznej i została ta osoba umiejscowiona, umieszczona w Domu Opieki Społecznej do końca, do końca jak gdyby leczenia tego złamania. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że co roku o tej porze wysyłamy tak zwany patrol społeczny, to jest przedstawiciel opieki społecznej, Straży Miejskiej i naszej, naszego referatu gospodarki mieszkaniowej w teren, gdzie sprawdzane są warunki życia ludzi potrzebujących i osób, które no, oczekują takiej pomocy. Tak jak powiedziałem, dziewięć osób jest w tej chwili zabezpieczonych z tych osób, które, no, yy, które zostały yy, przez tą komisję naszą terenową, yy, tak mogę uznać, za zatwierdzone czy zaakceptowane do pomocy bezpośredniej, yy, żeby ktoś nie myślał, że te osoby są w tej chwili w jakichś doskonałych miejscach, przytuliskach. Te osoby znajdują się u swoich rodzin, u znajomych, które to rodziny zostają wsparte finansowo poprzez, poprzez opiekę społeczną. Oczywiście podlega to kontroli przez osoby z opieki społecznej, które kontrolują i te osoby, i miejsca, w których te osoby przebywają. Ale nawiązując do tego, mamy o tym Państwo też, ci Państwo z, ze starego składu Rady wiedzą i znają też tą sprawę. Mamy też problem z niektórymi osobami, które no, odmawiały nam jakoby no, przyjęcia pomocy z naszej strony. Mamy taką rodzinę na Jutrzence, Która mieszkała w nie tak dawnej przeszłości w Grecji, tam mieszkali, pracowali, przyjechali do y, kraju, byli mieszkańcami kiedyś Jutrzenki, ale w tej chwili powiem, że mieszkają, mieszkają w takich warunkach, w których rzeczywiście można powiedzieć, że no, zwierzęta może już by nie chciały mieszkać. Ale na wniosek nasz, na wniosek komisji, na wniosek naszych przedstawicieli przyjmują opiekę w postaci pomocy z opieki społecznej, ale nie przyjmują, nie chcą po prostu, nie chcą pomocy w postaci czy zmiany miejsca zamieszkania, czy remontu. Zresztą ten temat, dlaczego o tym mówię, ponieważ ten temat prawie co roku jest powtarzany, a w tym roku w okresie chłodnym, zimowym tym tematem zajmował się między innymi nasz radny tutaj pan Antoni Jurewicz, pan Kaczor, mieszkaniec Jutrzenki i nasi przedstawiciele opieki. No, prowadzimy dość dużą teczkę, jeżeli chodzi o tą rodzinę. Przykre, ale no, te osoby, dorosłe osoby w wieku powiedzmy sobie od ośmiu do siedemdziesięciu jeden lat, bo to rodzina składająca się z ojca, syna, córki, dzieci córki, no, y, omijają, omijają tą pomoc, jakiej byśmy chcieli udzielić. Y, jakbyście Państwo chcieli bliżej, nie chciałbym tu y, ujawniać y, tych różnych informacji, bo nie jest to zbyt y, radosne, ale jak będzie trzeba, przedstawię ten temat dokładnie na Komisji Spraw Społecznych. Stoimy na stanowisku, że chcemy udzielić pomocy, ale mamy też oświadczenia tych Państwa o nieprzyjmowaniu czy mieszkania jako pomocy, czy nawet i y, wsparcia finansowego, organizacyjnego w remoncie swojego zabudowania. Zabudowania są podłe, w bardzo podłym stanie.